Witam wszystkich w dzisiejszym filmie. E, taka jakby niespodzianka w hodowli, bo jest niespodziewany nowy nabytek. E, jest samica wiedeńska niebieska młoda. Tylko nie chcę się pokazać, o. No i znowu się schowało. E, jest. Wujek e, kupił mi ją za śmieszną cenę, bo tam piętnaście złotych chyba. No i przywiózł mi ją, dał. No i jest. Wiedeńska niebieska, ładna samiczka. Fajna. Wujek brał sobie jej brata, samca, do swoich samic. No i wziął mi przy okazji. Przywiózł mi ją w takiej okladce metalowej. Jest ona u mnie od wczoraj. Jest fajnie, troszkę mała. Ona ma blisko dwóch miesięcy. Fajna samiczka. Tutaj ma trawę. Zamontowałem karmidła. Już ja zboże będę musiał dosypać. I je, fajna na razie jest. Nic jej się tam nie dzieje. Trochę się boi, bo jest w nowej klatce, sami wiecie. Ale chciałam wam pokazać. Jest nowy nabytek. Także jeżeli się podoba, spodobał wam się ten nowy nabytek, to napiszcie w komentarzu. Ja wam przypnę serduszko. Możecie zostawić również łapkę w górę. Subika wraz z dzwoneczkiem, żebyś był na bieżąco. I osiem łapek w górę i kolejny film. Trzymajcie się, cześć.